Rodacy, z nieukrywaną radością chciałbym ogłosić Wam zapowiedź powstania nowego państwa, Królestwa Polskiego. Będzie to całkowicie nowe państwo, z nowym ustrojem, monarchią teokratyczną, z nową flagą i nowym hymnem. Ja wiem, że długo na to wszystko czekaliśmy, jednak to już ostatni moment przed fundamentalną zmianą, która niedługo nastąpi. I właśnie ta zmiana, historyczna zmiana, pozwoli na powstanie niepodległego państwa polskiego, Królestwa Polskiego. To, co mamy obecnie, ta upadła, zgniła republika, odejdzie do haniebnej przyszłości. Za każdym razem, kiedy myślę o obecnej Polsce, mam wrażenie, że ktoś nam ukradł to państwo, że zostaliśmy oszukani, że podmieniono nam Polskę. A to, co mamy obecnie, ten twór, protektorat, który jest na usługach obcych mocarstw, tak naprawdę służy tylko po to, żeby Polaków zniewolić i wyzyskiwać. Dosyć tego. Polska musi odzyskać pełnię suwerenności wewnętrznej i zewnętrznej, a Polak musi być gospodarzem we własnym domu. Z jednej strony wizja, i to bardzo bliska, powstania Królestwa Polskiego napawa mnie radością, bo jest to spełnienie moich marzeń, bo po to się urodziłem. Jest to przede wszystkim spełnienie woli Bożej, ale z drugiej strony ogarnia mnie smutek, ponieważ wiem, że do tego, aby do tego wszystkiego mogło dojść, najpierw musi upaść ten system. Ale nie upadek tego systemu napawa mnie smutkiem, tylko to, że jak każda istotna, historyczna zmiana, wiąże się to z licznymi ofiarami. Od tylu lat ostrzegam was przed nadchodzącą wojną atomową, w której Stany Zjednoczone zostaną pokonane i zniszczone. Jak sami doskonale rozumiecie, będzie to globalna katastrofa, w której ucierpi także i Polska. I to mnie właśnie napawa smutkiem. Napawa mnie smutkiem także to, że zadaję sobie pytanie, dlaczego Polska nie może być odnowiona metodami pokojowymi? Dlaczego ludzie nie mogli chcieć tego sami z siebie? Odpowiedź jest prosta. Nie pozwalają na to z jednej strony nasi okupanci, a z drugiej strony naród polski został przez wieki zdeprawowany i nawet sam już tego nie pragnie. Jednak nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Kiedy ten system upadnie, skupcie się wokół mnie i wypełniajcie moje polecenia. Razem przeprowadzimy dzieło odnowy Polski. Z jednej strony odnowy wymaga państwo jako takie, powstaną nowe instytucje, a te, które obecnie zniewalają Polaków, zostaną rozwiązane. Na nowo zostaną zdefiniowane nasze relacje z sąsiadami. Będą to relacje budowane na zasadzie partnerstwa i współpracy, na zasadzie wzajemności. Polacy, Polska jako państwo będzie handlowała ze wszystkimi. Nie pozwolimy na to, aby ktoś nam dyktował, z kim mamy handlować, a z kim nie. Ale przede wszystkim konieczna jest odnowa moralna samych Polaków. Bo jak powiedziałem wcześniej, przez wieki nasi zaborcy skłócali nas ze sobą. Polacy byli celowo rozpijani, deprawowani. Dosyć tego. Chciałbym, aby Polak był wzorem, aby Polak był człowiekiem honoru, u którego słowo jest święte, żeby Polak był człowiekiem uczciwym, trzeźwym, którego, który kieruje się w swoim życiu wiarą, zasadami, który jest przykładem moralności, uczciwości, pracowitości, rzetelności. Jednak sam doskonale wiem o tym, aby wymagać tego od mojego narodu, sam muszę tego dać przykład. Z Bożą pomocą zrobię wszystko, aby te zmiany przeprowadzić w Polsce. I w tym miejscu wzywam Was do pełnej współpracy. Trzymajcie się, z Panem Bogiem.